Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i zapraszam na odcinek Czterej pancerni i pies, jak zmienili się aktorzy. Joanna Sobieska, urodzona w grudniu 1946 w Poznaniu. Aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna. Ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie w 1968 roku. W latach 1968-76 występowała w Teatrze Narodowym w Warszawie, a następnie w Teatrze Polskim. Oprócz występu w serialu Czterej pancerni i pies, aktorka grała również w takich produkcjach jak Przygody psa cywila czy Panny i wdowy. Aktorka była dwukrotnie zamężna. Przygodę z aktorstwem zakończyła w 1991 roku. Po raz ostatni zagrała wówczas w filmie właśnie Panny i wdowy. Od tego momentu zniknęła z ekranów i zajęła się życiem prywatnym. Jej pierwszym mężem był aktor teatralny, filmowy i telewizyjny Krzysztof Chamiec, który zdał aktorski egzamin eksternistyczny PWSA w Krakowie. Następnie związała się z Adamem Gesslerem, restauratorem firmującym swoim nazwiskiem sieć restauracji, autorem książki kulinarnej Smaki na 52 tygodnie. Jego szwagierką była restauratorka Magda Gessler. Joanna Sobieska dzisiaj jest matką dwójki synów. Gwiazda PRL ma dzisiaj ponad 75 lat. Małgorzata Niemirska, właściwie Małgorzata Wiśniewska-Niemirska. Urodzona w czerwcu 1947 w Warszawie. Aktorka filmowa i teatralna. W 1969 roku ukończyła studia na PWST w Warszawie. Występowała w warszawskich teatrach dramatycznym i studio. Znana głównie z roli Lidki właśnie w serialu Czterej pancerni i pies oraz roli sycylijskiej matki Anny w serialu Samo życie. Jest młodszą siostrą aktorki Ewy Wiśniewskiej i wdową po aktorze Marku Walczewskim, z którym pobrała się w 1974 roku. Tutaj przytoczę ciekawostkę na temat tej relacji małżeńskiej. Otóż oświadczyny Małgorzaty i Walczewskiego były wielkim skandalem obyczajowym, bowiem gdy do nich doszło, Walczewski miał żonę, a ona męża. W wywiadzie, którego udzieliła Gazecie Wyborczej, aktorka powiedziała, że jej nowy narzeczony nie sprawiał wrażenia osoby zajętej. W Warszawie prowadził tryb życia nie wskazujący na to, że jest żonaty. Tego tematu nie było między nami, ja o tym, że on jest żonaty i z kim, dowiedziałem się, kiedy już było za późno. Pierwszym mężem aktorki był aktor i reżyser Andrzej Makowiecki.
Włodzimierz Press, urodzony w maju 1940 we Lwowie, aktor i scenarzysta. Jako aktor dubbingowy użyczył głosu postaciom z filmów animowanych i aktorskich. Aktorstwem zainteresował się już w szkole podstawowej. W 1963 roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie. Zaraz po ukończeniu studiów w sezonie 1963-64 został zaangażowany przez dyrektora Jerzego Rakowieckiego do Praskiego Teatru Ludowego w Warszawie, gdzie zadebiutował w roli agenta w przedstawieniu Przygody dobrego wojaka Szwejka Jarosława Haska. Był przesłuchiwany do roli faraona Ramzesa w filmie historycznym Jerzego Kawalerowicza Faraon, którą ostatecznie zagrał Jerzy Zelnik. Wkrótce Press zgłosił się na zdjęcia próbne do serialu Czterej pancerni i pies, gdzie otrzymał rolę Grigorija Saakaszwilego. Swoją żonę Renatę, wówczas studentkę Akademii Sztuk Pięknych, poznał w 1966 roku na planie serialu Czterej pancerni i pies, gdzie pracowała jako pomocniczka kostiumologa Barbary Węgorek. W 1967 zawarli związek małżeński. Mają syna Grzegorza urodzonego w 1967, który został fotoreporterem, i córkę Tanię, lingwistkę. Barbara Krafftówna, urodzona w grudniu 1928 w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa, artystka kabaretowa i piosenkarka. Jej ojciec był naczelnym architektem w Łucku. Matka nie pracowała zawodowo, prowadziła dom, w którym często rozbrzmiewała muzyka. Matka śpiewała, grała na pianinie i skrzypcach. Barbara była najmłodsza z czworga rodzeństwa. Miała dwóch przyrodnich braci i siostrę. Po śmierci ojca i po wybuchu II wojny światowej wyjechała wraz z matką do Warszawy. Od wczesnych lat wykazywała zainteresowania aktorskie. Zdaniem wielu krytyków najwybitniejszą jej kreacją, a zarazem jedną z najdoskonalszych kreacji kobiecych w polskim kinie, była rola Felicji w filmie Jak być kochaną w reżyserii Wojciecha Jerzego Hasa. W październiku 2021 trafiła do szpitala z powodu złamania nogi, po czym przeprowadziła się do Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie, gdzie zmarła 23 stycznia 2022. Została pochowana w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach w Warszawie. Tadeusz Fijewski, urodzony w lipcu 1911 w Warszawie. Aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, a także radiowy. Urodził się w rodzinie robotniczej na warszawskim Powiślu. Był synem Wacława, malarza pokojowego, i Marianny z Lubańskich. Miał dziewięcioro rodzeństwa, z których troje wybrało drogę artystyczną. Oprócz Tadeusza byli to aktorka i tancerka Barbara oraz brat Włodzimierz i siostra Maria, którzy pracowali w teatrach lalkowych.
Tadeusz Fijewski zadebiutował w 1921 jako statysta w Chorym z urojenia Moliera w Teatrze Polskim w Warszawie, kierowanym przez jego założyciela Arnolda Szyfmana. Aktor zmarł 2 listopada 1978 roku. Został pochowany wraz z żoną w Alei Zasłużonych na Cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Tadeusz Kalinowski, urodzony w czerwcu 1915 w Leibniz, piosenkarz i aktor. Urodził się w Austrii, uczęszczał do Konserwatorium Krakowskiego. W latach 1934-1939 występował jako piosenkarz, brał udział w kampanii wrześniowej. II wojnę światową spędził w Krakowie i Warszawie, uczestnicząc w konspiracyjnych koncertach. W latach 1946-47 uczył się w studium dramatycznym przy Teatrze imienia Wyspiańskiego w Katowicach, grając tam również epizodyczne role. W 1951 zdał eksternistyczny egzamin aktorski. Tadeusz Kalinowski niespodziewanie zmarł w następstwie zawału 22 sierpnia 1969 roku podczas urlopu. Miał 54 lata. Aleksandr Bielawski, urodzony w maju 1932 w Moskwie, rosyjski aktor. Kilkakrotnie wystąpił w polskich filmach fabularnych i serialach. W swoim dorobku miał ponad 60 ról filmowych. Z wykształcenia był geologiem. Studia z tej dziedziny ukończył w 1955. Podczas pracy w Irkucku po studiach zaczął grać w amatorskim teatrze i wkrótce po powrocie do Moskwy ponownie zaczął występować. Wtedy zdecydował się na zawodowe aktorstwo. Rozpoczął studia w Szkole Teatralnej imienia Szczukina w Moskwie i ukończył je w 1961. Po raz ostatni wystąpił w Polsce w 2001 roku w filmie Przedwiośnie Filipa Bajona. 8 września 2012 roku jego ciało zostało znalezione na moskiewskiej ulicy. Prawdopodobnie aktor, którego poważna choroba zmusiła wtedy do wycofania się z życia zawodowego, odebrał sobie życie. Miał 80 lat. Roman Wilhelmi, urodzony w czerwcu 1936 w Poznaniu. Aktor teatralny i filmowy, jeden z najwybitniejszych polskich aktorów w historii. Grane przez niego postacie były charakterystyczne, co w dużej mierze należy przypisywać jego osobowości. W dzieciństwie został przeniesiony przez rodziców za niesforne zachowanie do szkoły podstawowej z internatem Kolegium Kujawskiego Księży Salezjanów w Aleksandrowie Kujawskim. Prezentował aktorstwo w różnych gatunkach filmowych, od debiutanckiego kina historycznego przez dramat.
Aktor zmarł na raka wątroby 3 listopada 1991 w Warszawie. Został pochowany na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie. Miał zaledwie 55 lat. Wiesław Michnikowski, urodzony w czerwcu 1922 w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, wykonawca piosenki aktorskiej, artysta kabaretowy. Poza teatrem popularność przyniosły mu występy estradowe, filmowe i telewizyjne. Był jedną z gwiazd telewizyjnego kabaretu Starszych Panów, kabaretu Dudek oraz radiowego Podwieczorku przy mikrofonie. Do najbardziej znanych ról filmowych Michnikowskiego zalicza się postać jej ekscelencji w Seksmisji Juliusza Machulskiego. Wiesław zmarł 29 września 2017 w Warszawie. 5 października urna z prochami aktora została złożona do grobu rodzinnego na cmentarzu Powązkowskim. Miał 95 lat. Franciszek Pieczka, urodzony w styczniu 1928 w Godowie. Aktor teatralny, filmowy, dubbingowy, kawaler Orderu Orła Białego. Urodził się i wychowywał w Godowie, wsi położonej w powiecie wodzisławskim na Górnym Śląsku. Był synem Walerii i Franciszka, który brał udział w powstaniach śląskich. Był najmłodszy z sześciorga rodzeństwa. Aktor przed wybuchem wojny światowej był organistą w miejscowym kościele, pracował na roli i wypasał krowy. Debiutował w Teatrze Dolnośląskim w Jeleniej Górze. W filmie debiutował jako Niemiec na patrolu w filmie Andrzeja Wajdy Pokolenie. W 2008 otrzymał tytuł profesora sztuk teatralnych. Franciszek Pieczka zmarł 23 września 2022 roku. Miał 94 lata. Wiesław Gołas, urodzony w październiku 1930 w Kielcach. Aktor teatralny, filmowy, kabaretowy, wykonawca piosenki aktorskiej. Gołas uczęszczał do szkoły powszechnej na kieleckim Baranówku, a następnie do gimnazjum imienia Jana Śniadeckiego. W 1943 wstąpił do Szarych Szeregów. Debiutował w filmach Pokolenie i Szkicach węglem. W 2008 roku aktor miał zawał mięśnia sercowego. Z kolei w październiku 2020 i we wrześniu 2021 przeszedł udary mózgu, wskutek których zmarł. 14 września 2021 został pochowany w grobie rodzinnym na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Pola Raksa, urodzona w kwietniu 1941 w Lidzie. Aktorka filmowa, teatralna i telewizyjna, jedna z najwybitniejszych aktorek w historii polskiej kinematografii.
Urodziła się jako córka Edwarda. Po wojnie rodzice, pozostawiając za sobą rodzinny dom, przenieśli się do Polski w nowych granicach i zamieszkali w Leśnicy. Pola Raksa wraz z młodszą siostrą Jolantą uczęszczała do szkoły podstawowej i pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego. Naukę kontynuowała we wrocławskim liceum ogólnokształcącym. Po liceum rozpoczęła studia na Wydziale Polonistyki na Uniwersytecie Wrocławskim. Debiut filmowy aktorki to film Szatan z siódmej klasy. Z kina wycofała się w 1993 i konsekwentnie nie udziela wywiadów. Janusz Gajos, urodzony we wrześniu 1939 w Dąbrowie Górniczej. Aktor teatralny, filmowy, profesor sztuk teatralnych, pedagog i fotograf. W 11 roku życia zamieszkał wraz z rodzicami w Będzinie, gdzie ukończył szkołę podstawową. Zdał maturę w liceum ogólnokształcącym nr 3. Zawodu aktora uczył się w Teatrze Dzieci Zagłębia pod opieką Jana Dormana. Kilkakrotnie starając się o przyjęcie do szkół teatralnych w Łodzi i Krakowie, ciągle bez powodzenia. Debiutował w filmie Marii Kaniewskiej Panienka z okienka w roli Pietrka. Uznawany za jednego z najwybitniejszych polskich aktorów. Laureat wielu wyróżnień, w tym nagród publiczności oraz odznaczeń. Doktor honoris causa Łódzkiej Szkoły Filmowej. Witold Pyrkosz, urodzony w grudniu 1926 w Krasnymstawie. Aktor teatralny, filmowy, dubbingowy. W 1954 ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie. Rok później zadebiutował w teatrze imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach. W ciągu swojej kariery zagrał przeszło 120 ról filmowych i telewizyjnych, głównie drugoplanowych i epizodycznych. Debiutem kinowym Pyrkosza była rola w filmie Cień. Aktor zmarł 22 kwietnia 2017 w Warszawie w wieku 90 lat wskutek udaru, który nastąpił w wyniku komplikacji po zapaleniu płuc. Urna z jego prochami spoczęła na miejscowym cmentarzu w Górze Kalwarii. Janusz Kłosiński, urodzony w listopadzie 1920 w Łodzi. Aktor, reżyser teatralny i filmowy. W czasie II wojny światowej pracował fizycznie, rozwożąc węgiel, a po 1945 pracował w składnicy złomu. W 1948 został absolwentem PWST w Warszawie z siedzibą w Łodzi. Od 1947 występował w teatrach Łodzi, a także był dyrektorem Teatru Nowego. Od 1961 kreował postać Józefa Jabłońskiego w powieści radiowej w Jezioranach, emitowanej w programie pierwszym Polskiego Radia. Od 1970 występował w Warszawie, m.in. jako członek zespołu Teatru Narodowego. Jego żoną była Wiesława Kłosińska z domu Hańska. Byli małżeństwem przeszło 75 lat. Mieli dwie córki, Grażynę i Joannę. Aktor zmarł 8 listopada 2017 w Warszawie. Miał 96 lat.